Hej, mam widzowie, z tej strony Gaming Chomik, a w dzisiejszym odcinku rozpoczynam nową serię na piglinach. By, znaczy na pigmenach. Było na brutalach, teraz jest na pigmenach. To jest pierwszy sezon y, i ogólnie y, jeszcze odcinki z na brutalach będą. Tylko nie wiem kiedy, bo y, są wakacje, już się zresztą kończą. I y, tak, po pierwsze... Y, aha. Czekaj. Co? To teraz, żeby nie paść. Bo nie chciałbym paść. Żelazo! Widzowie, jeszcze wioska, więc będziemy mieć kowala, oby pięć dropnął tylko. Cyk, cyk, cyk. Cyk. Czy jest tutaj jakaś... Jest tam woda. Nie, ja na nią nie pójdę. Jest jeszcze z jednej strony dripstone. I kowal! Oj, widzowie, widzowie. Mamy farta na początek sam. To jest tutaj jakoś. Tak. Dobra. Lecę od razu do kowala. I zaraz sobie jeszcze raz w tej wiosce ustawię. Żeby nie schodzić z samej góry. Cześć, co? Tak słabo? Ale, ale słabo. Widzowie. Jest i raz. Oj, fajny domek. Chyba domek bibliotekarza? Dobra, ja sobie szybko schodzę. Zbieramy ten drewno. A kto wie, może w dzisiejszym odcinku jeszcze pójdę do Netheru. Jeżeli mi się uda. Będę mieć dobry start. I w ogóle miałem pomysł, żeby zrobić sobie takie coś, jak jest na Lifestyle S M P, czy na Anarchii S M P. I bym zrobił taką jakby anarchię, tylko że w stylu Aternosa. Czy coś w tym stylu, nie wiem. Yy, czy coś, nie wiem, może na innych jeszcze serwerach spróbuję. Dobra. Kilofik szybki. No strasznie szybko mi teraz y, achievementy poszły. Dobra, sobie tutaj szybko raz zrobię w razie, gdyby mnie golem zabił. Trzy starczy. Na razie na siekierkę. Mm, bloki.
Kamienną siekierkę od razu lepiej. Jak gram ogólnie na bedrocku, to on przez, nad, przez taką ścianę na domku zabijał. I zabity. A, trzy dropną niestety. No to chyba robię... Hmm, myślałem mieczyk i tarczę, ale chyba zrobię żelak kilof. Ja raz pewnie będą komentarze, o Jezu, zrobiłem, zrobię żelazny kilof zamiast zrobić żelazną siekierę, o nie, znaczy zamiast zrobić wiaderko. Ja robię, ja robię żelazny kilof ze względu na to, że ym, po prostu chcę się czuć bezpiecznie trochę w kopalni, że na przykład kiedy diaksy znajdę, no to będzie w topy. Nie zginę na przykład, znaczy nie będę szukał chodzić żelaza, szukać chodzić mineshaftów na przykład i, ben, i że będę chciał zdobyć sobie y, ten, y, że będę chciał sobie zdobyć y, żelazo. Bibliotekarz. No! Widzowie, widzicie to? Co się tutaj stało? Papier, o Jezu. Oj, widzowie. Ja nie chcę, żeby mi zniknął ten bibliotekarz. Abym trzcinek najszybciej znalazł. No znowu jak będę na odcinku robić sobie, no to nie chce mi się ten... Nie chce mi się znowu szukać tego mendingu. Jest trzcina. Tylko proszę, że widzowie, żeby był ten. Żeby jeszcze znale- żeby nie zniknęło po prostu. Bo aż dwadzieścia cztery trzeba. Czy dla mnie aż, aż, a dla was pewnie malutko. Więc no. A to nawet mi na jeden nie starczy chyba. No. Dobra. Tam się trzeba jakoś wspiąć. I chyba logika Minecrafta. Dobra. Szukamy. Im szybciej mi się to, tym uda, to da znaleźć, tym lepiej. A w sumie nie będę się na razie martwił, bo mending mi na razie nie jest potrzebny, ale fajnie. Gdybym go miał, no to by mi przynajmniej bibliotekarz nie uciekł. I chyba... Trzcina, dobra. Tak jest, widzowie. To może być punkt zwrotny w tym odcinku. Ale ja jakby był, kiedy był pierwszy odcinek, zdobyłem mending.
A ile na to w ogóle procent szans jest? Z dwa? Jak nie mniej. A dlaczego tylko trzy? Oj, widzowie, widzowie, będzie problem, będzie problem i to duży problem. Nie mamy tak ważnej rzeczy, czyli trzciny. Dobra, chyba mi już zniknęło. Nie wiem, po ilu znika, po ilu minutach znika, ale chyba od razu. O kurde. Uciekł. Powiedz, że nie zniknął mending. Nie zniknął. Dobra. Szukamy szybko. Trzciny. Coś nie wiem, czy mi bardziej się nie opłaca szmaragdów znaleźć. Czy zdobyć jakkolwiek. Chyba zdobędę. Trochę to kosztuje, ale warto. Wierzcie widzowie, że warto. Dobra, to jest farmer. Do tego farmera mogę wyhodować, wyhandlować trochę szmaragdów. Dobra. Ale widzowie, fart. A jak zniknie, to to nie będzie jednak taki duży fart. Ile tam potrzebowałam? szesnaście? Chodzi gdzieś tu. czternaście! Jeszcze lepiej. Jest siano. Nie gadaj, że tylko tyle siana było. Ale stres. Czas mnie goni niemiłosiernie. Nie. Bez takich. Serio siana już nie ma w tej wiosce? Faktycznie mi się wioska trafiła. Dynie, tam są dynie, tam są dynie, dobra. To nie, może nie skończyć się jednak tak źle, jak myślałem. Tylko że się już noc robi, jak widać. Dobra, szybko, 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 szybko. Jest dobra, nagrywanie jest dalej. Się bałem, że mi się to nie nagrywa, ale jaja by były.
Moim celem na dzisiejszy odcinek to znalezie, to zdobycie mendingu. Mimo że w ogóle mi nie będzie potrzebne, bo jeszcze kowadła nawet nie mam. Ale kryzys z jedzeniem też jest. Gdzie on jest? Nie gadajcie, że on mi uciekł. Aha. To zarąbiście. O, tutaj ktoś śpi? Nie, tutaj nie ma nikogo. Ale w tym czymś może ktoś spać. Oby. Powiedzcie. Tu nie ma łóżka w ogóle? Gdzie są łóżka w tym, w tej wiosce? Tutaj jest jakieś. To chyba ten bibliotekarz nawet śpi. Ra... Chleb. Książka. Dobra. Ten farmer chyba tutaj powinien spać. Nie wiem się. To... Ja pójdę spać. Kibnę się szybko. Sam na serwerze, to się nie może nie udać. Jak ten mending zdobędę, no to będę już urobiony do końca yy, serii. Ale tutaj nic nie ma. Gdzie ten farmer? Głupi. To, ten farmer to może być czarny koń tej serii. Creeper. Nie no, wal się creeper. Szybko, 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 szybko. Na jednego kryta? Serio? Młody. Tam jest. Sześć dyń. Są dwa tylko. Co to jest jeszcze? Buraki. On ma chyba buraki. Powiedzcie, że on ma buraki. Ma buraki, ale malutko. Ma marchewki prędzej jak już. Nie są potrzebne marche yy, marchewki. Chociaż nie wiem. dwanaście. A co do niego? Full speed. To musi być. Widzowie. piętnaście, a marchewki? Marchewek nie sprzedajesz? Serio? To serio nigdzie siana nie ma już? Szkoda, że ten mending. Tego mendingu się nie uda- udało zdobyć. Chociaż nie będę mówić, że nie zdobędę, bo możliwe, możliwe, że zdobędę.
Szybko, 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 szybko. Zwykłe nasiona. Trochę mi brakuje. To co, widzowie, chyba straciliśmy mending. W tym momencie. Ale fajnie by było, gdyby się udało. Tam jest trzcina. Dobra, jeszcze się nie poddajemy, widzowie. Chyba że zniknie i pojawi się ostro, yy, sharpness piątka, także... A ja też nie poddaję, dobra. Są trzy. Tutaj nic nie ma. Tutaj co, w ogóle trzciny już nie ma? No Mojang się, sobie ze mnie żartuje chyba. Nie ma. Mending na sam start gry będzie idealny. A to wychodzi, że go nie zdobędę. No na szybkiego lecimy. Może się jeszcze uda, może jeszcze nie zniknął. Ale chociaż to nie ja mu za założyłem tą pracę. To sam sobie założył, także jeszcze nie wiem. Sól kowala na pewno brałem. Chyba na pewno. Teraz chodzimy sobie. Jest, dalej sprzedaję. czternaście mam siedem, jeszcze siedem. No i to tylko był to, byłoby to sianko, to, to. Nie wiem, co ja powiedziałam, ale okej. Niech będzie. Kilowca. Albo i nie kilowca. I cyk, lecimy. Dobra, widzowie. Lecę szukać. Może tutaj gdzieś będzie przy, przy, przy wybrzeżu. Ale nie no, chyba się poddaję, bo jest, dobra, jest trzcina, to będę mieć trzy, sześć, dziewięć. Będę mieć yy, dziewięć papieru. Potrzebuję chyba dwadzieścia cztery. O, trochę tego jednak potrzebuję. Nie ukrywam.
Dobra. Widzowie. Chyba koniec. Było trochę chociaż więcej jedzenia w tej wiosce. Dobra. Ile film trwa? Dobra, widzowie, to chyba będzie jeden z krótszych filmów, ale po prostu... Yy, po prostu... Yy, ale poza odcinkiem spróbuję tam ten mending zdobyć szybko. No to ja się z wami będę żegnał. Cześć, czołem i na.